Witam Was, raki. To jest dla Was czytanie na wrzesień 2023. Zobaczmy, co się będzie działo u Was w tym miesiącu. Jaka jest sytuacja? Wisielec i rycerz pucharów. Wyzwania. Czwórka pucharów. Przyczyny. Co jest podstawą? Paź pentakli. Przeszłość. Diabeł. Wszystkie znaki wodne miały diabła. A co macie w głowie i do czego dążycie? Czwórka kijów i paź pentakli. Paź kijów. Dobra. Co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Ok. As pentakli. Wy w tej sytuacji. Koło fortuny. Co się dzieje dookoła? Piątka pentakli. Czego nie widzisz? Kochankowie. I potencjalny wynik. Rydwan i król kijów. Dobra. Ok. I pod spodem mamy czwórkę pentakli. Ok, dobra. Co się od razu pokazuje? W ogóle zmiana. I mam wrażenie, że dla singli pokazuje się tutaj osoba, ale nie za bardzo raki chcą się jakby otwierać na jakieś relacje. Jest tutaj trochę takiej energii osoby, która długo była sama i w ogóle tak jakby przestała myśleć, że jakby sytuacja może się zmienić. Bądź Twoja sytuacja wymaga poświęcenia, tak? Poświęcasz się do czemuś innemu, <laughs> a propos niezdrowemu i tak jakby jest ta pustka tej drugiej połówki u Ciebie. I w tym miesiącu masz szansę poznać kogoś, kto będzie potrzebował jakiejś pomocy od Ciebie i poprosi o tą pomoc i no, tak jakby od tego się wszystko zacznie, bo jakby Twoje dobre serce i ta pomoc, którą ofiarujesz, nawet drobna, po prostu otworzy zupełnie inne spojrzenie na Ciebie i na całą tą relację. To może być ktoś, kto jest po prostu przyjacielem i który zauważy jakby jakąś troskliwość i jakąś twoją wrażliwość, która tutaj jest i po prostu się zwyczajnie zakocha. I taki potencjał tutaj jest, więc ale on może być tutaj jakby ominięty przez Ciebie, tak? Ponieważ jest ten as pentakli i as to jest zawsze tylko propozycja, tylko oferta. Także mam wrażenie, no rakom nie brakuje takiego ciepłego serca dla ludzi. Także mam nadzieję, że tutaj no, ta sytuacja otworzy jakby zupełnie inne spojrzenie na tą relację. Komuś pomożesz i ta osoba zobaczy zupełnie w innym świetle, czym jesteście. I myślę, że możesz również Ty tak jakby zaangażować się w tą sytuację i jakby ruszyć do przodu. Jeżeli chodzi o sprawy jakieś zawodowe, to jest też trochę tutaj takiego zasiedzenia się, trzymania sobie takiej ciepłej posadki. Jest dobrze, ale jest mało rozwojowo i możesz tak delikatnie zaczynać się rozglądać jakby za nowymi jakimiś propozycjami albo ofertami i jakaś jedna z ofert pokaże się pozytywnie. I im dłużej tak jakby się nad tym zastanawiasz, tym bardziej może się to dla Ciebie wydawać atrakcyjne i koniec końcem możesz chcieć tak jakby ruszyć zupełnie w nową stronę. Może też to mieć wspólnego coś z wyjazdem. I ta nowa propozycja zdecydowanie oferuje dla Ciebie coś, czego brakuje w obecnej sytuacji. Ale tak jakby to, że coś się trzyma jakby tu i teraz, może mieć też taki wydźwięk trochę emocjonalny, czyli na przykład pracodawca z jednej strony mówi Ci, że nie ma pieniędzy na Twoją podwyżkę, a z drugiej mówi, że bez Ciebie to ta firma by upadła i nie możesz, prawda, zostawić, jesteś tu najważniejszy, no nie? Także jest tutaj troszkę taka psychologiczna więź. I pytanie wielkie, czy możemy odważyć się na coś nowego?
Bo czwórki mówią o stałości. Masz te czwórki, czwórka pentakli, czwórka kijów, czwórka pucharów i nowe początki. Paź kijów, as pentakli, paź pentakli. Więc dopiero piątki przynoszą zmianę. Piątki są również ryzykiem, tak? Ale tak jakby nie pójdziemy dalej do przodu, jeśli właśnie nie zaryzykujemy czegoś nowego. Ta propozycja, oferta, znajomość jest podana w delikatny sposób i owszem, możesz ją zignorować. Myślę, że w ogóle się tego nie spodziewasz i to spada jakoś totalnie przypadkowo, bo koło fortuny mówi o zmianie, mówi o czasie, ale też o sprawach, których w ogóle nie planujemy, więc możesz się tego dowiedzieć zupełnie jakby nie szukając jakby tej energii, nowości i zmiany. Ale w Twoim otoczeniu ta zmiana się tutaj właśnie pojawia. Piątka pentakli, czyli pójście swoją drogą, wyjście z jakiejś struktury, której zasady ustalają inne osoby. Okej, to tak ogólnie, <laughs> okej, ale zobaczmy też tą sytuację. I to wszystko, co tak jakby, tak sobie przesunę tę kartę, żebyś też to zobaczył, raku. Mamy czwórkę pucharów, szczęśliwy dom, podstawa, pewne sukcesy, mamy wisielec, utknięcie w tym na długi czas, tak? Czwórka, znowu czwórka kijów tutaj, tak? Czwórka pucharów, szansa, którą bardzo kwestionujemy, tak jakby po co nam właściwie coś nowego, skoro i tak mamy to, co mamy, tak? Także mam wrażenie, że możesz narzekać na to, co masz, ale niekoniecznie jakby chcieć, albo brakuje Ci właśnie przez to, że jesteś tak długo w tej, tak jak żaba, która się gotuje w zupie, jesteś tak długo tam, że w ogóle nie widzisz jakby już, że można inaczej, ok? I ta czwórka pentakli, która mówi o tym, że trzymamy się kurczowo tego, co znamy. No i mamy tego asa kolejnego, as kijów. Czyli nowa sytuacja jest w Twoim zasięgu i to jest też podstawą. Paź pentakli, jest coś Ci zaproponowane, jest propozycja, możesz ją wziąć, a możesz nie wziąć. Cała sytuacja mówi o tym, że jesteśmy w zawieszeniu i tutaj może być tak, że powiedzmy, no bo wisielec mówi o tym, że poświęcamy siebie dla kogoś. No i ten diabeł, który tą przeszłość pokazuje, no mówi o tym, że to jest manipulacja i że to jest niezdrowe, tak? To jest dla korzyści innych osób. Możesz na przykład być taką osobą, która nie pracuje, siedzi w domu, zajmuje się dziećmi i tak naprawdę nie służy to Twojemu rozwojowi i trzeba by wyjść w jakieś nowe, atrakcyjne rzeczy. Nawet nie wiesz, że one są, bo ten wisielec mówi o tym, że utknęliśmy. I odczuwamy brak, ale jest to tak jakby z benefitem dla innych. Jest tak jakby oddanie siebie innym. I pojawia się ta oferta, ten rycerz pucharów, on jest idealistyczny, on jest romantyczny, on ma też pusty puchar, więc sytuacja pokazuje tutaj odczuwanie jakiegoś braku i chęć spełnienia jakichś marzeń, spełnienia jakichś swoich wyobrażeń, które mogą być takie trochę fantazyjne, ok? Bo rycerz pucharów jest romantykiem, on ma idealną wizję w głowie. I taka szansa się dla Ciebie pojawia, prawda? Ta ręka, która wychodzi z chmury, pokazuje nową ofertę, ale się zastanawiamy i tak właściwie to mamy, czy to chcemy, czy nie, raczej nie, raczej po co mi to, ok? I w głowie, prawda, mamy tą czwórkę kijów, tak jakby mam podstawę, będę sobie to budował krok po kroku, jest stałość i stabilność, która no, trzyma Cię tutaj mocno, ale właśnie nie daje Ci możliwości rozwoju. No i pojawia się ta nowa szansa, paź pentakli, propozycja i paź kijów, Twoje dążenie. Mam wrażenie, że jesteś zainteresowany, chociażby tak jakby zaciekawiony, bo paź kijów mówi o pozytywnym nastawieniu, o komunikacji, o spontanicznej reakcji, prawda, na tą propozycję. Czyli jeżeli ktoś prosi Cię tutaj o pomoc, właśnie jest trudno albo właśnie, bo mamy tą parę, która trzyma się razem, która ma trudną sytuację, ale są zawsze razem. Więc jest to wsparcie. <clears throat> Jeśli ktoś taki właśnie <clears throat> prosi Cię tutaj o pomoc, mam wrażenie, że pierwsza reakcja jest taka bardzo spontaniczna i odpowiadająca, okej, czemu nie? Albo oczywiście też taka niezobowiązująca, tak? Więc to może być po prostu coś, co jest ulotne, lekkie i niezobowiązujące, ok?
Ty w całej tej sytuacji, no koło fortuny mówi tutaj o tym, że nie dało się tego przewidzieć, że coś się w ogóle w życiu nagle zmienia, wychodzisz za rogu, a tam pojawia się zupełnie inna rzeczywistość. I koło fortuny, no, pokazuje właśnie takie obrócenie się czasu, moment na przykład, w którym pierwszy raz spadnie śnieg i nagle sobie uświadamy, wow, no nie, idzie zima. Albo wychodzimy z domu i jest gorący dzień i dopiero uświadamiamy sobie, że okej, no nie, to już zima się skończyła, <laughs> okej, jest teraz gorąco. I są to takie zaskoczenia, więc ja myślę, że oczywiście koło fortuny ma w sobie nutę przeznaczenia, bo on te wszystkie znaki kardynalne czytają w Księdze Przeznaczenia i to było wszystko zaplanowane, jest dla Ciebie tak jakby szansa, bo ona się tutaj pokazuje jako szansa na rozpoczęcie czegoś nowego, nowego etapu, nowej znajomości. Tak jakby jest jakaś luka w rzeczywistości, która może Cię zabrać zupełnie w inne miejsce. Czego będziesz doświadczać? No As Pentakli mówi o tym, że ma to potencjał, widzimy, że to jest, jest to zaprezentowane, jest to materialne. Okay? Czego nie widzisz a propos sytuacji? No mamy tego diabła, tych kochanków, prawda? Czyli tu mamy kochanków w piekle, tu mamy kochanków w niebie. Więc zmiana tej energii, ale ona musi nastąpić po odejściu z jakiejś stagnacji, z jakiegoś utkwienia przez długi czas, wyjścia ze strefy komfortu. Ale kochankowie mówi o zaangażowaniu, o wyborze. To jest też miłość po prostu. I para, która wybiera siebie sercem. Jak się potencjalnie to może skończy? No mam wrażenie, że jak zasmakujesz i dasz temu szansę, to jest szybki progres. Bo Rydwan mówi o tym, że ruszamy ze zdwojoną siłą właśnie ku marzeniom. Jest odblokowanie czegoś i to po prostu idzie lawinowo, tak? Patrząc na tą energię, która mówi o tym, że jesteś przywiązany do tej sytuacji, jak przykuty kajdankami do kaloryfera, tak nagle masz 2 razy więcej szybkości i tak jakby nadrabiasz ten czas. To są też ambicje, to jest pewność siebie, kontrola sytuacji. No i mamy tego króla kijów, który może pokazywać tutaj osobę znaku ognistego albo lwa.
I też ten paź kijów też reprezentuje, prawda, tą osobę. On ma słońce na sercu, czyli symbol lwa. Także mam wrażenie, że jest tutaj ewolucja, bo z pazia idziemy do króla, ale też tak jakby ta komunikacja jest bardzo zgrana razem z tym królem. Oni mówią jednym językiem. Także jest tutaj potencjał, szybkość i wyjście, tak jakby nabranie prędkości w sytuacji. To są też ambitne plany. Więc jeżeli masz taką osobę, no to ona z takiego pazia, który wysyła bardzo niezobowiązującą propozycję, przechodzi w króla, który już jest na serio. I król kijów jest łatwy do odczytania, bo on po prostu robi tylko rzeczy, które chce. Jeżeli czegoś nie chce, to po prostu tego nie robi. A jeżeli czegoś chce i na czymś mu zależy, to cały świat obróci do góry nogami, żeby to dostać. Więc jest tutaj bardzo klarowne zaangażowanie i myślę, że to zaangażowanie się tu pokazuje. Okay? To może być też osoba, która przyjeżdża albo która jakoś pojawia się z innej przestrzeni. No dobra, zobaczmy, <clears throat> co Ci radzi Tarot. Jakie mamy rady dla raka? Jakie mamy rady co do tej sytuacji? No jest tutaj też taka <laughs> nuta jakiejś innego obszaru, być może coś z zagranicy, albo coś, co będzie wymagać jakiejś podróży, bo i rydwan, i właśnie koło fortuny pokazuje przestrzeń, tak? Pokazuje inne rejony, więc może być też to osoba poznana właśnie gdzieś na urlopie, gdzieś, gdzie właśnie jest jakaś podróż. Okej, a jakie są rady dla raków? Okej, czwórka mieczy. Okej, czwórka mieczy mówi o tym, że żeby sprawę... Czwórka generalnie mieczy pokazuje, żeby powoli. Powoli, krok po kroku, ale jest to też karta, która mówi o odbudowywaniu się, powrotu do zdrowia, wychodzeniu jakby z jakiejś przestrzeni, która była właśnie, wychodzeniu z choroby na przykład, tak? Wychodzeniu krok po kroku, taka rehabilitacja powoli, powoli nabierając siły i powoli jakby Odzyskujemy energię, pewność siebie. No, to jest karta, która pokazuje kolejną czwórkę, jakby, czyli Twoją sytuację, ale dla mnie ta karta pokazuje akurat w tej talii, że ona krok po kroku, po tej ciężkiej operacji, jakby z wielkim trudem, ale tak jakby to są kroki, które mają powrócić ją do, tak jakby do aktywności, do życia, tak? Natomiast ta karta mówi, żeby powoli to wszystko jakby, żeby się tu nie śpieszyć, bo jednak ten rydwan mówi o tym, że tu jest jakaś szybkość, prędkość, być może szybkie zaangażowanie jakby tej osoby nowej, a ta karta mówi o tym, że daj sobie tutaj czas, tak, w całej tej sytuacji. Ale dla mnie pokazuje wychodzenie właśnie z tej czwórki, z tej stagnacji, która tutaj jest. Natomiast musi to się odbywać powoli, ok? Jest to karta też powrotu do zdrowia i tak jakby nabierania sił z każdym dniem, ale potrzebujesz właśnie tych dni. Ok, myślę, że to wszystko. Raki. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.